Not even you can kill everyone.
W internecie pojawiły się pierwsze reakcje dotyczące Venoma 3 i film jest bardzo zabawny, lecz nie idealny. Dalej porozmawiamy sobie, co dzieje się z tym filmem Blade, ponieważ został usunięty z kalendarza premier w 2025. No ale zaczniemy od chyba pozytywnego update'u związanego z adaptacją kolejnej gry, czyli Dead by Daylight. Podczas New York Comic Con Jason Blum, czyli szef Blumhouse, powiedział, co dzieje się z filmem Dead by Daylight. Film został zapowiedziany w marcu 2023. Reżyserem ma być James Wan. Jest to gra 1 kontra 4 z 2016 roku. Czterech graczy wciela się w ocalałych, a jeden gracz wciela się w seryjnego mordercę. No jak wiecie, zadaniem mordercy jest zabicie wszystkich czterech ocalałych, a zadaniem ocalałych jest ocaleć. Jason Blum powiedział coś w sumie pozytywnego, bo zaznaczył, że zajęło im 10 lat zrobienie porządnego scenariusza do FNAF, który no nie był może idealny, ale był ok. No i Dead by Daylight ma również podobną sytuację. Blum wspomniał, że aktualnie pracują nad scenariuszem do Dead by Daylight, ale nie wie, ile to zajmie czasu, czy 12 miesięcy, czy 5 lat. Nie zaczną robić filmu, dopóki nie uznają, że scenariusz jest idealny. Dead by Daylight jest dosyć znaną grą, tak więc wydaje mi się, że tutaj stawka jest bardzo wysoka. Jest to bardzo ciekawy pomysł na film, aczkolwiek Blumhouse musi dobrze przemyśleć, kto będzie mordercą. Jak doskonale wiecie, albo i nie, mordercą mogą być różne postaci, na przykład Jason Voorhees, albo Michael Myers, albo ktoś zupełnie inny, taki jak Xenomorph albo Pyramid Head. Tak więc to jest chyba największy problem, ale ja wierzę, że im się uda. Kolejna informacja ucieszy fanów Johna Wicka, ponieważ mamy nowe informacje dotyczące spin-offu o Cane'ie. Chad Stahelski udzielił wywiadu Hollywood Reporter, w którym wspomniał, jak mają się sprawy z franczyzą Johna Wicka. Wspomniał, że oprócz serialu Under the High Table aktualnie pracują nad scenariuszem do spin-offu opowiadającym o Cane'ie, czyli niewidomym zabójcy. Cane'a widzieliśmy w Johnie Wicku numer 4 i jego historia była tam zaledwie draśnięta, tak więc wydaje mi się, że spin-off będzie musiał pogłębić tą historię, prawdopodobnie pokazując jakieś wcześniejsze wydarzenia i to będzie idealny moment, idealna okazja, aby Keanu Reeves znowu wcielił się w morderczego Johna Wicka.
Wydaje mi się, że decydującym momentem będzie premiera Balleriny. Jeżeli ten film zyska grono fanów i zarobi mnóstwo pieniędzy, to franczyza Johna Wicka będzie działa się jeszcze przez kilka następnych lat. A teraz taki szybki news, ponieważ Hollywood Reporter ogłosił, że Tom Holland wystąpi w kolejnym filmie Christophera Nolana. Powiem wam, że bardzo się cieszę, ponieważ Tom Holland, tak jak RDJ, utożsamiany jest tylko z jedną rolą, oczywiście tą Spidermana. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo mam nadzieję, że dzięki tej roli Tom Holland będzie mógł zerwać z siebie tą łatkę, czy raczej strój Spidermana. Dzięki temu będzie mógł rozszerzyć swoje portfolio, jak również rozszerzyć wachlarz swoich umiejętności aktorskich. No bo nie oszukujmy się, Tom Holland ma już około 30 lat, tak więc już jest czas, aby odpuścić sobie Marvela. Przynajmniej tak mi się wydaje, no bo w komiksach Marvela Peter Parker ma około 15 lat, tak więc no już czas. Niestety nie wiemy, o czym będzie film Christophera Nolana, no ale wiemy, że Avengers 5 będzie nagrywane od około marca 2025, Spider-Man 4 około maja 2025. Mam tylko nadzieję, że przez angaż w filmie Nolana zdjęcia do Spidermana 4 nie zostaną opóźnione. Wydaje mi się jednak, że Spider-Man 4 będzie miał w tym przypadku priorytet. No chyba że Tom Holland będzie pracował 36 godzin na dobę, 9 dni w tygodniu i będzie skakał między jednym, drugim a trzecim planem zdjęciowym. No a teraz mam dla Was szalenie ciekawą informację na temat tego, co właśnie wydarzyło się z Blade'em. Blade'a zapowiedziano w 2019 roku, czyli 5 lat temu. No i od przynajmniej kilku lat ja uważam, że Blade z Mahershalą Alim nigdy nie powstanie, że jest to pralnia pieniędzy. No i właśnie Deadline opublikował artykuł, w którym oznajmił, iż Blade został przesunięty na czas nieokreślony. I to jest zła wiadomość. Film został usunięty z kalendarza Marvela z 2025. Miejsce Blade'a, czyli 7 listopada 2025, zajmie teraz najnowszy film Trachtenberga, czyli Predator Badlands. Jednocześnie Marvel zabukował sobie 3 daty na 2028 rok, czyli luty, maj i listopad. Nawet nie wiem, ile razy Blade stracił scenarzystę, reżysera i ilu aktorów odeszło od tego projektu, ale Mahershala Ali nadal oficjalnie się mocno tego trzyma. Ale wydaje mi się, że nie na długo i również opuści ten tonący statek. Według skuperów Blade został przesunięty na czas nieokreślony, ponieważ nie opowiada historii multiwersalnej, a przecież jak doskonale wiemy, jesteśmy w Multiverse Saga. Multiverse Saga skończy się gdzieś w 2027 lub 2028, zależy od kolejnych przesunięć filmu Avengers 6. No i wtedy będzie już za późno na Blade'a, bo będzie trzeba wprowadzić X-Menów, a X-Meni no raczej nie kojarzą się z Blade'em, aczkolwiek mieli kilka wspólnych historii w komiksach, to będą się w 100% skupiali na X-Menach. No i takiego Blade'a no już niestety pogrzebiemy. Według Dana RPK Marvel zamiast Blade'a chce zrobić film Midnight Suns. No i tam ma się rzekomo pojawić właśnie Blade, Moon Knight, Agatha Harkness, Scarlet Witch i wiecie, zebrać całą tą magiczną i mistyczną część MCU i stamtąd pójść dalej. Czy coś takiego będzie miało miejsce? Bardzo wątpię. Kalendarz premier Marvela jest bardzo mocno zapchany i nie ma na to miejsca, mówię tutaj o Midnight Suns, nie ma miejsca na ten film aż do Avengers 6, a po Avengers 6 ludzie już nie będą chcieli oglądać Blade'a, będą chcieli oglądać X-Menów. I takie jest moje zdanie, ale jakie jest twoje zdanie? Daj mi znać w komentarzu poniżej. No i temat dnia, ponieważ właśnie pozwolono wszystkim dziennikarzom opublikować pierwsze reakcje na Venoma 3. Przypominam, Venom 3 będzie miał premierę 25 października 2024 roku. No i na Twitterze, jak również innych social mediach pojawiły się bezspoilerowe reakcje na ten film, ale uważajcie, bo niektórzy mogą zostawiać spoilery. W każdym razie pojawiły się pierwsze reakcje, które chwalą ten film w każdym aspekcie, ale mówią, że nie jest to film idealny. Teraz w tle będziecie mogli przeczytać sobie różnego rodzaju wpisy, no a taką częścią wspólną jest fakt, że Venom 3 jest naprawdę świetną komedią. Gra aktorska Toma Hardego jest niesamowita. Interakcje pomiędzy Venomem a Eddiem Brockiem są czystym złotem. Akcja jest naprawdę fenomenalna, no i film przeciąga granice PG-13 no do granic możliwości. Wiele osób wspomina o tym, że film jest laurką do filmów akcji lat 80.
Praktycznie każdy wspomina o tym, że jest to najlepszy film z serii Venom i bardzo żałują, że nie będzie kolejnej części, że jest to ostatni taniec Toma Hardego jako Eddie Brock w solowym filmie o Venomie. Bardzo dużo osób też wspomina o tym, że film nie jest idealny, ale nie znalazłem żadnej opinii mówiącej o tym, co tak naprawdę im się nie podobało. Większość osób mówi, że film jest super pod tym, tym i tym względem i że nie jest on idealny, ale już nie wyjaśnia, co im się tak nie podobało. Osobiście nie mogę doczekać się swojego seansu Venoma 3, no i jak zwykle oczekujcie weekendu z Venomem, tak więc jeżeli nie chcesz tego ominąć, to zostaw suba z dzwoneczkiem.